No dobra, no to czas na Map edytor. Myślę, że bardzo ciekawy temat. Co będę potrzebował do Map edytora? Będę potrzebował na pewno mapę, którą będę edytował. To są generalnie te trzy pliki: OTB, OTBM, House i Spawn. Będę potrzebował oczywiście Map edytor oraz będę potrzebował klienta do pobrania sprite'ów. A więc tak, pierwsze co robię, włączam Map edytor. Najlepiej uruchomić jako administrator. Dobra. Prosi mnie, żebym nakierował go na Tibia 11, co jest głupotą, bo ma być to Tibia 10. Więc sobie szukamy mojego folderu z Tibią 10. Czyli przechodzę na pulpit, w moim przypadku Tibia 10 i select folder. Dobra. Klient, przepraszam, klient. Map edytor jest już gotowy, skonfigurowany. Możemy otworzyć mapę. Czyli file, open i szukamy mojej mapy. Przechodzę na desktop, data, Word i plik z rozszerzeniem OTBM. Otwieram, open i w tym momencie mapa powinna się załadować. Poczekajmy chwilkę, niech się załaduje. Dobra, ten komunikat możemy zignorować, klikamy No. I następnie tak, co tutaj mamy? Dlaczego to jest czarno? Ponieważ nasza mapa znajduje się na pozycji 32 000 na 32 000, tak orientacyjnie. Wszystkie real mapy znajdują się plus minus w osi XYZ na 32 000, 32 000 na 7. Wszystkie serwery typu EVO głównie znajdują się na offsetach 1000, 1000, 7. To jest tak na marginesie. Co mnie interesuje? Chciałem przejść do tej mapy, chciałem coś zobaczyć. Więc przechodzę w górnym lewym rogu zakładkę Map, Edit Towns. Ok? I tutaj mam wszystkie miasta, które są wczytane w tej mapie. Przechodzę sobie przykładowo do Dice i klikam Go To. Ok, coś tam się pokazało. I teraz tak, czemu te kolory są takie dziwne? Zielony oznacza, że jest na mapie PZ. Jak dodać PZ? Klikamy z lewej strony menu, zaznaczamy checkbox PZ i lewym przyciskiem myszy możemy sobie po tej mapie miziać. Jeżeli chcę ten PZ usunąć, przytrzymuję lewy control i śmiało mogę ten PZ usunąć. Jeżeli chcę przykładowo stemple usunąć PZ, mogę sobie rozmiar pędzla zmienić na większy, przytrzymuję Ctrl i sobie ten PZ usuwam. Jeżeli się gdzieś pomyliłem, wciskam Ctrl Z. Wtedy przywracam ostatnią konfigurację. Ok, tutaj przykładowo również mamy opisane teksty, których nie widać w kliencie. Aby się ich pozbyć, przechodzimy do View i Show Tooltips. Odznaczamy. Ok, już nie ma tych powiadomień. Teraz tak, co to są te ognie? Te ognie to jest tak zwany spawn. Jeżeli ten ogień skasujemy, mój potworek nie będzie pokazany na mapie. Wykrzaczy się w silniku error, że nie można postawić tego potworka, ponieważ nie ma spawna. I zauważcie, jeżeli usunąłem coś przy borderze, automatycznie border się crashuje. Jak temu zaradzić? Wciskam Ctrl Z, żeby spawn przywrócić. I teraz co robię? Chcę usunąć ten spawn, nie uszkadzając bordera. Przytrzymuję, klikam A i następnie ponownie klikam spawn. W tym momencie bordery się zachowały. Ponownie Ctrl Z, żeby usunąć, żeby przywrócić do poprzedniej konfiguracji. Ok, i teraz tak, stwórzmy sobie jakiś domek. Gdzieś przykładowo, nie wiem, tutaj. Szkoleniowo. Jak skasować? Większy obszar. Przytrzymuję Shift, lewy przycisk myszy, zaznaczam teren, klikam Delete. Ok. Teraz chcę stworzyć jakąś małą wysepkę i w tej wyspie dom, czyli wybieram sobie jakąś paletę. Jeżeli na przykład mi się ta trawa podoba, klikam prawym na nią. Select Ground Brush. Hop. OK. Lewym przyciskiem myszy mogę sobie tą pikselozę malować. Jak dodać border? Tak jak jest tutaj. Klikam ponownie prawym przyciskiem myszy, Select Ground Brush. Proponuję zmienić albo pędzel na jedną kratkę, albo jak już musi być większy, na kółeczko. Następnie przytrzymuję, znaczy nie przytrzymuję, klikam A i mogę śmiało sobie borderem jechać, jak mi się podoba. Ok, stwórzmy sobie tak jakąś byle jaką wysepkę, tak na szybko.
Ok. No powiedzmy plus minus coś ten deseń. I teraz tak, pamiętajcie, żeby co jakiś czas odruchowo wciskać Ctrl S. Wtedy automatycznie mapa się wam zapisuje. Jeżeli tego nie zrobicie, a przypadkowo, nie wiem, wywali wam korki, czy map edytor się skraszuje, a to się zdarza czasem, nie utracicie zapisanych zmian. Dobra, zrobiłem jakiś tam placek, teraz chcę dodać jakąś dróżkę do niego. Coś w ten deseń, załóżmy. Ok, żeby to jakoś mniej więcej wyglądało. Tutaj z lewej strony macie całą paletę. Możecie sobie, jak wam się podoba. Myślę, że to jest bardzo intuicyjne. Tym pędzelkiem malować. Ok. Dodajmy jakieś drzewka. Ok. I do tego jakąś trawkę. Dobra. Załóżmy jakiś tam teren zrobiliśmy, prawda? I teraz tak, chcę stworzyć w tym miejscu domek dla, nie wiem, dla jakiegoś gracza, który wygra jako nagrodę z questa. Załóżmy czysto teoretycznie. Wybieram sobie model ściany, którą chcę postawić. Pierwsza lepsza, niech będzie ta, załóżmy. I teraz tak. Za pomocą lewego przycisku myszki może... Dobra, niech to będzie. Za pomocą lewego przycisku myszki mogę sobie taki domek rysować. Ok, mamy już obwód. Tego się pozbądźmy. I tego. Ok, i co teraz? Chciałbym zmienić podłogę tego domku. Czyli tak, wybieram sobie z powrotem jakąś paletę, niech będzie coś takiego. I teraz zobaczcie, mam border dookoła. Jak się borderu pozbyć w domku? Wracam Ctrl Z, znowu wciskam A. Najlepiej sobie wcisnąć G, żeby widać, żeby się ściany podświetliły. I śmiało sobie pędzelkiem tutaj miziam. I teraz tak, jak wciśniecie G, dokładnie widzicie, czy możecie stawiać okna.
Znowu się pozbądźmy tej trawy. I tak, klikając prawym Select Row, mamy tutaj wszystkie bordery, które są dopasowane najbliżej do tych ścian. Widzicie? Przykładowo takie okno, takie okno. Możecie też pójść na łatwiznę, klikając Row, Terrain Palette i tutaj macie do wyboru dodatkowe okno, żeby nie szukać. Dobra, załóżmy, chciałem tutaj drzwi zrobić. Kasuję. Kasuję tą ściankę. I teraz tak, jeżeli będziecie mieć A wciśnięte, po skasowaniu skraszują się bordery, tak jak wcześniej mówiłem, więc pilnujcie tego A. Kasuję ścianę, klikam prawym, Select Row i szukam drzwi. Close door. I teraz tak, różnica pomiędzy tym, a pomiędzy tym. To są drzwi questowe. Nie zawsze będą działały. Do domków. Do domków głównie używajcie tych drzwi z tą taką większą skrzyneczką. I teraz tak, co robię? Drzwi idą tutaj. I tak wygląda mój pierwszy stworzony domek. Na chwilę obecną nie można go kupić, nie można tak naprawdę do niego wejść. No, w sensie można wejść, ale nie można go kupić, każdy ma do tego dostęp. Jak teraz stworzyć dostęp, żeby można było kupić ten domek? Klikamy Select Row, House Palette i dodajemy Add. Za pomocą Add nowy domek. Powinno się podświetlić nam na niebiesko. Co jest ważne, drzwi również muszą być zapędzlowane. Następnie klikamy Select Exit i nakierować trzeba ten pędzelek na drzwi i jedną kratkę w lewo. Hop. Pojawi się taki niebieski placek. Jeżeli tego nie zrobicie, będzie owszem domek skończony, ale gracz nie będzie mógł go kupić. Ok. I teraz tak, na chwilę obecną, jak gracz podejdzie sobie tutaj, będzie mógł kupić domek. Ale ten domek jest taki trochę taki kwadratowaty, bym powiedział. Więc najlepiej troszeczkę go sobie udekorować. Więc przykładowo możemy zrobić coś takiego. Jump to item, nie. Za pomocą edit jump to brush mogę sobie skoczyć do każdego itemu, który jest na mapie. Przykładowo wpiszmy sobie metal. OK.
Oraz gate. Może to. Dobra, już troszeczkę lepiej to wygląda. Jeszcze może niech będzie coś takiego. Dobra. Jakiś tam prywatny ogródek. I teraz tak, jeżeli do domku wrzucicie przedmioty, przykładowo kwiatuszek, który się rusza, wyskoczy wam w konsoli błąd, że w tym domku o tej i o tej pozycji jest item, który się rusza. To jest tylko komunikat informacyjny, ale wkurzający. Dodatkowo możemy zrobić coś takiego. I załóżmy jakoś jeszcze ten domek tutaj ładnie udekorować. Dobra. Mamy teraz wstęp do domku. Załóżmy, kupiłem domek, mam jedno piętro, mam ogródek, tylko ja mam tutaj dostęp. I teraz tak, pamiętajcie, że ogródek również musi być zahausowany. Gdyż podczas czyszczenia mapy te itemki, które tutaj mieliście, zostaną usunięte. Teraz tak, zróbmy sobie... Zejścia w dół nie zrobimy, bo to jest jakiś exp. Zróbmy sobie pięterko, czyli klikam prawym, select ground brush i patrzę tutaj, na jakiej pozycji się znajduje. Jest to pozycja numer 7, czyli to jest ta powierzchnia. Przytrzymuję Ctrl, scrollem na dół, przechodzę po pozycję wyżej do szóstki. OK. I robię kolejne piętro, mogę sobie pędzel zmienić na większy. OK. Dobra. Z powrotem wracam do tego piętra. Select Wall Brush. Hop. I teraz tak, jeżeli macie coś takiego, wciskamy A na Auto Border. OK. Ponownie piętro do góry i szukamy tutaj dachu, czyli roofs. Niech będzie coś takiego. Hop. OK. Mam swój pierwszy domek zrobiony. I jedno, co jeszcze muszę zrobić, to schody. Schody bądź drabinę, czyli szukam sobie jakichś schodów fajnych bądź drabiny. Ok. Hop.
Przechodzę do góry i w tym momencie po wejściu na górę będę mógł sobie tutaj położyć itemki, ale jak zauważycie, nie dodałem jeszcze house'u. Czyli klikam prawym, select house, znowu do góry i znowu zaznaczam. I teraz mam poprawnie skończony domek, mogę jeszcze dach zrobić jako taki bajer, hop. Ponownie select row, do góry. I w tym momencie załóżmy, że taki domek chciałem uzyskać i oczywiście mogę zmienić nazwę na domek VIP. OK, zapisuję. Dobra, domek zrobiony. I teraz tak, pamiętajcie, że jeżeli gracz podejdzie do okna, będzie widział, co jest w domku. Jeżeli podejdzie do ściany, nie będzie widział. Jeżeli nie będzie okien, to będzie to średnio wyglądało. Goście będzie miał wykoksowane itemy, a wy tego i tak nie zobaczycie. Więc starajcie się co te 3-4 kratki jakieś tam okno robić. Też oczywiście, żeby nie przesadzać, ale też żeby to jakoś ładnie wyglądało. Ok, i teraz tak. Zróbmy sobie jeszcze, dodajmy łóżko, czyli znowu jump to brush, bed. No ok, niech będzie takie. Ok. I dajmy na przykład w tym miejscu, a tylko oczywiście bez ludzika. Jakieś puste. Bordery się rozwaliły, Ctrl Z, A. I teraz mogę śmiało rozwalać. Dobra. Jedno łóżko, drugie łóżko, trzecie łóżko. Dobra. Podstawowy domek zrobiony. Zrobiłem też tą wyspę treningową. I załóżmy, chcę się przeteleportować na tą wyspę. Czyli klikam Select Row, Terrain Palette, szukam, przepraszam, Dudet i szukam teleportu. Znajdźmy sobie, nie wiem, jakieś miejsce, na przykład tutaj. Zrobię to, żeby jakoś fajnie wyglądało.
Dobra. I teraz tak, widzę, że tutaj jest coś nie tak. Klikam, zaznaczam to, delete. Ok. Chcę, żeby mój gracz przeteleportował się w to miejsce. Czyli patrzę sobie, jaka jest pozycja tutaj. Mam w tym miejscu, w osi Y, mam szósteczkę, prawda? Klikam sobie na teleport i pozycja mi się zapisuje, tylko ostatnią piątkę na szóstkę zmieniam. To jest taki mój sposób na tworzenie teleportów, czyli wpisuję 3, 2, 2, 6, 9. Tabulatorem przechodzę dalej 3, 2, 2, 0, 6 i tutaj siódemeczka. Ok. Ten teleport sobie wycinam. Przechodzę do mojego temple. Ok. Ctrl V. Chcę, żeby przykładowo tutaj był. I po wejściu w teleport przetransportuję gracza tutaj. I teraz sprawdźmy, czy to wszystko działa, czyli zapisujemy. A, może jeszcze inaczej. Jak potworki dodać? Klikamy na kreatury i mamy do wyboru albo NPC, albo Others. Others to są potworki, NPC, jak sama nazwa mówi, to są NPC. Weźmy sobie na przykład Amazonkę. Domyślnie tworzy się spawn, jak widzicie. Bez spawnu potworek nie zostanie wczytany, wyskoczy wam błąd w konsoli, tak jak na początku mówiłem. Czyli select creature, jakieś tam potworki się robią. Ja sobie dodam tutaj rabbit, królika i wrzucimy tą mapę na serwer i sprawdzimy, jak to działa. Albo niech będzie nawet wolf. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, zapisujemy. O jednej rzeczy nie pomyślałem. Muszę mieć jakieś pieniążki, żeby kupić ten domek. Więc do testu jump to brush, item 2160 to jest CC. Ja sobie tutaj testowo na mapę wróć, rzucę kilka CC. Tak, ze 100, żebym mógł sobie ten domek kupić. Zapisuję mapę. Łączę się z hostingiem. Wróć.
Ok. Dobra, przechodzimy. Pierwsze, co muszę zrobić, wyłączyć silnik. Nigdy nie wrzucajcie mapy na włączonym silniku. Czyli sudo su, przechodzę na roota, cd. I teraz co robię? Ps all. To są wszystkie moje procesy, które są włączone. Widzę, że nie ma procesu TFS, czyli mój silnik w teorii nie powinien być włączony. Sprawdźmy to sobie. Gridiana.pl. Silnik jest wyłączony, czyli wszystko jest dobrze. Przechodzę World i teraz tak, tworzę nowy folder o nazwie backup. Wszystkie te trzy pliki przenoszę do backupu i następnie mapę, którą zedytowałem, wrzucam. Jeszcze zróbmy sobie powrót. Powrót, powrót, powrót. Z powrotem do temple, czyli select row. Żeby wam nie mieszać też tutaj. Patrzę sobie, mam jedynkę w osi Y. Zmieniam. 3, 2, 3, 6, 9. 3, 2, 2, 4, 1, 7. OK. Ctrl X. Go to position. Go to destination. I tutaj mam powrót. Zapisuję. I teraz po zapisaniu mapy wrzucimy ją na hosting. Czyli tak. Zrobiłem backup, wrzuciłem starą mapę do folderu backup. I teraz co? To jest moja mapa, którą edytowałem. Pamiętajcie, wszystkie trzy pliki wrzucamy na hosting. Hop. No niestety ja filmów nie montuję, tylko wszystko robię totalnie na spontanie. Jak gdzieś się pomylę, to od razu to naprawiam. Więc tą minutkę sobie poczekajmy, aczkolwiek myślę, że będzie to troszkę szybciej niż minutka. Dobra, niech to się robi, ja sobie idę yerbę zaparzę. Dobra, ja już jestem. A tutaj dalej myśli. W następnym poradniku stworzymy sobie nowy potworek, nowy NPC i wrzucimy go na mapę. Też jest to banalnie proste.
No, dzielnie walczę. Dobra, już się prawie naładowało. Od razu przechodzę sobie do folderu cd home OTS i teraz włączam silnik za pomocą komendy TFS. Niech się naładuje do końca. Ok, wciskam Enter. Silnik powinien się włączyć. Od razu sobie klienta przygotujmy. Czyli pulpit. Nie, ja nie chcę klienta 10. Ja chcę klienta 12. A to za chwilkę. Dobra, tak jak mówiłem, w tym miejscu są itemki, są przedmioty, w tym przypadku kwiatki, które się ruszają. I to jest właśnie ten komunikat, o którym Wam wcześniej wspominałem. No dobra, mapa się wczytała. W następnym filmie, jak będziemy dodawać potworki i NPC, od razu sobie to przetestujemy, gdyż muszę stworzyć nowo klienta, bo robiłem to na innym kompie. Więc wydaje mi się, że w tym poradniku to będzie wszystko. Oczywiście jest to bardzo, bardzo podstawowa mapa. Nie, w ogóle się do tego nie przykładałem. Chciałem Wam pokazać, jak map edytor wygląda. Detale typu taka woda. Żeby to zmienić, klikajcie prawym. I tak, select row. Przytrzymujecie największy pędzel. Przepraszam, klikacie największy pędzel, Ctrl i zobaczcie, to wszystko to jest tylko jeden item. Widzicie? Jak to zmienić? Klikacie prawym, ground brush i dopiero za pomocą tego poprawiacie to. Widzicie? I już ta woda jest normalna, nie jest taka jednolita. Ale w następnym poradniku, jak będziemy dodawać potworki, to sobie to wszystko ogarniemy. Więc z mojej strony piąteczka. Zostawcie łapkę, subka i widzimy się już niebawem.